Witajcie smakosze! Dzisiaj na obiad zrobię kotlety mielone. Będą one nieco urozmaicone, bo będą nadziane suszonymi śliwkami i zawinięte w wędzony boczek. Mm, już sobie wyobrażam, jak będą pyszne. Do ich przygotowania będzie potrzebna łopatka wieprzowa. Już ją umyłam, osuszyłam, którą zmielę wraz z kajzerką namoczoną w mleku. Do mielonego mięsa dodam przesmażoną na oleju cebulę, przeciśnięty przez praskę czosnek. Dodam posiekane zioła, ja dam natkę pietruszki i majeranek. Mięso przyprawię solą i pieprzem i dodam jajka. Suszone śliwki otoczę mięsem i tak przygotowanego kotleta zawinę w wędzony boczek, a następnie usmażę na oleju. Ci z Was, którzy zechcą takie kotlety zrobić, przepis znajdą w opisie pod filmikiem. A teraz zapraszam do obejrzenia filmu. Bułkę pokruszyłam i teraz zalewam ją letnim mlekiem. I zostawię, aby namokła. I teraz przygotuję zioła do posiekania. Listki natki pietruszki obrywam. I tak samo poobrywam listeczki majeranku. I teraz te zioła posiekam. Pięknie pachnie świeży majeranek. Zioła przerzucam na razie do miseczki i zaraz pokroję cebulę. Cebulę pokroję w drobną kostkę. Żeby nasze kotlety były smaczniejsze, teraz tę cebulę podsmażę na oleju. Na patelnię wlałam olej i czekam, żeby się zagrzał i wówczas będę smażyć cebulę.
Cebulę będę smażyć do lekkiego zrumienienia. Taka rumiana cebula daje lepszy smak. Cebulka już się zrumieniła, więc teraz zdejmuję ją z palnika, aby wystygła. No i teraz mogę zająć się mięsem. Pokroję je w mniejsze kawałki i zmielę. Mięso będę mielić na oczkach około dwa milimetry i mięso będę mieliła wraz z odciśniętą z mleka bułką. I teraz do tego zmielonego mięsa dodam przeciśnięty przez praskę czosnek, przestudzoną, podsmażoną cebulę, posiekane zioła. Doprawimy mięso solą. Teraz nie za dużo. Na koniec posmakuję i wtedy będzie można dodać więcej i pieprz. No i teraz to mięso wyrobię, a po wyrobieniu i posmakowaniu dodam jajka. W trakcie mieszania już mięso doprawiałam solą i pieprzem. Posmakuję, czy teraz już jest dobre. Według mnie tak, więc teraz dodam jajka. No i teraz ponownie wyrobię, żeby mięso było spoiste. Mięso już się dobrze połączyło z jajkami. Jest dobrze wyrobione, więc zaraz będzie można formować nasze kotlety. Żeby mięso nie kleiło się do rąk, zwilżam ręce zimną wodą. I teraz nabieram porcję mięsa. Jeśli mięso byłoby zbyt luźne, można do mięsa dodać trochę tartej bułki. I teraz formuję taką kulę najpierw. Kulę spłaszczam.
I kładę śliwkę. Jedną lub dwie, zależy jakie duże. No i teraz sklejam i zawinę mięso w boczek. Najlepiej położyć sobie na deskę. I tutaj w miejscu łączenia spinam szpilką, żeby się boczek nie rozwinął podczas smażenia. I odkładam na talerz. I w ten sposób będę przygotowywać kolejne kotlety. Warto wspomnieć, żeby sprawdzać, czy w śliwkach nie ma na pewno pestek, bo niestety czasem się to zdarza. I tak przygotowane kotlety teraz wstawię do lodówki na przynajmniej godzinę, żeby te kotlety tak dobrze stężały. Na patelnię wlewam olej i czekam, żeby się dobrze rozgrzał, bo nasze kotlety po godzinie w lodówce już są gotowe do smażenia. Olej się już dobrze rozgrzał i teraz będę wkładać nasze kotlety tym łączeniem na dół. I teraz będę smażyć nasze kotlety na rumiano ze wszystkich stron. No, wyglądają bardzo ładnie. No i tak się będą smażyć, żeby wszystkie strony były tak samo piękne. Usmażone kotlety przekładam na półmisek. Oczywiście przed podaniem wyjmę z nich szpilki. Pięknie wyglądają i mm, bardzo apetycznie pachną. Kotlety mielone ze śliwką w boczku najlepiej smakują z ziemniakami lub pieczywem z dodatkiem surówki. Przepysznie pachną. Ładnie wyglądają w przekroju, widać śliwkę.
Mm, mięso jest soczyste, dobrze doprawione. Czuję czosnek i zioła. Mm. W środku słodkawa śliwka. Mm. No i ten chrupiący boczek. Bardzo smakowite. Polecam więc wszystkim smakoszom zrobienie takich mielonych na obiad i nie tylko, bo na zimno też są super. I wszystkim życzę smacznego!